Sprawdzę, czy te Porsche się sprzedały.
Gadamy.
Czy coś się cena na Porsche zmieniła. Zostają Porszawki w wielkich silnikach. Ile kosztuje ten? 4? Ile? 7? Co on taki drogi? M-Paket, no i co z tego, że leder. Będziemy zbadać, czy Porszawki się sprzedały. Nie sprzedały, czy ceny coś się zmniejszyły. Tu jest silnik 4,5 benzyna. Za 3900, za 3400 ostatnio był utargowany. A tu jest w czarnej skórze 4,6 benzyna. Za 3000 euro do sprzedania. Jak ktoś chce na przykład na święta Porsche, dwa w komplecie, sądzę, że za 5,5 <laughs> można by ogarnąć. A ten Golf będzie droższy chyba. Nie, 1000 euro. 1,6 benzyna, 2000 rok, kombi. Porszawki pod choinkę, drodzy Państwo. Puchu. Załatwię za piątkę i pół. Będę kichał, przepraszam. Słodki chuju w czekoladzie. Bardzo przepraszam. Czasami tak mnie z podniecenia zaniesie, że mnie kichnie. <laughs> Chociaż pogoda jest jak na przełom listopada, grudnia. Co uważacie? No właśnie. Jest to 11 stopni. Wiatru nie ma. Chociaż mamy windstopery. Zapieprzamy dalej. Po 3000 Porsche euro. Ja wiem, że graty, że stare, że wielkie. Dzień dobry, dzień dobry, to znowu ja. Przepraszam was, tu maltretuję was troszkę, ale jestem. Kto pytał o Allroda? Otóż melduję, że dzisiaj pierwszy, 14 rok. Nic więcej nie wiem. Jakąś tam ryskę ma drobną. Ciekawa sztuka, kółko. Jak to kółko okrągłe. Się na tym nie rozckliwiajmy, bo do lasu blisko. Pod samym lasem komisik staje fajnie, nieprawdaż? Fajnie, fajnie. O, żeby się jabnął. A toż zahuczało. Co za wynalazek. Ale cabrio. Jak ktoś ma wielki biceps, to sobie może wystawić go. Dobry kolor, fajne kółko. Nieźle siedzi. Piąty rok, 1.8 benzyna. Piąty rok. Staruszek kruca. No ale jest. To tu byłem ja? Tak, to jestem ja. Ale numerek jest ten szczupły na cieniu. A żywo jest zupełnie inaczej.
Pytacie o E30, otóż one nie są tanie. One nie są w ogóle tanie. Oczywiście pozdro dla widzów z Gliwice, który właśnie przede mną wyściskał mojego żółwika. Były takie auta, znaczy są. 500 ma price'a, czy raczej, bo wszystkie auta mają jakieś tu kwoty, ceny, napisy, ale czy 500? O kurde! W 12 językach świata. Zajebiście. Chodź zobacz, jak słodko. Wszystkie języki świata, że pompa wody hałasuje. 14 rok, 1, 2, 3 cylindry. Tamten. Czy szukam takiego? Takiego szukam. Polifta z chromikami 1.4 uturbionego. I to jest 1.4 turbo, to jest... Nienawidzę, jak jest założona jakaś nawigacja. Chuj wie jaka, przepraszam.
Taki przód robiony, malowany.
No właśnie, w kilku miejscach jest taki już trudny. Jak już jest trudny, już był macany, to pomimo tego, że felga tuningowa ostro, to i ten nawigator dopchnięty tam. Niestety nie zainteresujemy się, bo ja panu starszemu muszę piękne auto kupić. Jak nie dziś, to jutro. Opa. Takie zdrowe 4. A taka Toyotka, Corolla z lat 90. to już też rzadkość. Ostatnio widziałem taką w automacie, a ta tutaj taki fotel czysty. 1.6X.
Blacharsko wygląda.
Zajebiście wygląda blacharsko, między innymi skuwana. Próg, dół, wszystko cudowne. Tu jakiś tyci tyci, to prawdopodobnie jest opryskane Coca-Colą. 5 jakichś krzaczorów wyjęte. C z napisami, zobacz. Nie do wiary. Naklejka lewy tył. No nasi to polski Niemiec. Komu? Co jest? Ten wyraz jest ogólnoświatowy.
Troszkę grubasków przy tych chudzinkach. I tu fajne sztuki znowu różne, różne. Asterka to jest stara. Mało tych asterek dzisiaj, które miałem dla widzów szukać. Ten jest tani, ale jakiś ma problem z silnikiem, ale pali. Nierówno chodzi. W dwulitrowym dieslu. Zewnętrzny zlajnik. Jakiś roczek 16 za stara. 159 przebiegu. Będę musiał, widzę, Tomasa zobligować do znalezienia.
14. 1.4 turbo 4x4.
Fajna sztuka, ale faktycznie napędówka. Troszkę tańszych, niewiele droższych, ale tu się tego sprzedaje od Gromosława. Coś tam się jara. Co on taki zadźwignięty? Silnika pewno nie ma. Pewno motor w bagażniku. 124W 124. Chcę zobaczyć na fokusy. A nóż widlec.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.